Jesteśmy na żywo. Cześć Marcinie, witam Cię. Cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać na temat zdrowia, odporności, nie tylko w związku z zimą i sezonem właśnie na spadek tej odporności, na to, że więcej ludzi choruje w tym okresie. Chodzi nam o to, żeby na cały rok się zabezpieczyć i tak naprawdę pomyśleć na przyszłość, na lata o naszej odporności. Ze mną Marcin Dominiak, po drugiej stronie kanału z Londynu. Witaj, Marcinie.
E, witam wszystkich, cześć Agatko. E, dziękuję, że możemy znowu coś e, fa- fajnego razem zrobić. E, słuchajcie, dzisiaj będziemy e, mówili o odporności i to nie tylko w środku zimy. E, często osoby e, w okresie jesienno-zimowym, środkowo-zimowym, później wiosen-, zimowo-wiosennym chorujemy na różne schorzenia grypopochodne. Kogoś boli gardło, ko-, ktoś ma katar, ktoś ma wyższą temperaturę, ktoś kaszle. I to jest bardzo nagminne. I wszyscy, jak przychodzą czy do mnie do gabinetu, czy prowadzę, prowadzę różne rozmowy z osobami, o, bo tego boli głowa, ten nie przyszedł do pracy. I to się takie historie cały czas powtarzają. I pytacie, co jest dobre na odporność. No więc oczywiście większość osób powie witamina C, witamina D trzy. E, niektórzy powiedzą, zjedz sobie czosnek, zanim się położysz spać, na rozgrzanie, tudzież jakaś tam maliny i tak dalej.
Propolis,
Propolis. E, to wszystko działa, oczywiście, ale my dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć o czymś, co możecie stosować symultanicznie do tego, co już sobie stosujecie. I to są, Agatko,
betaglukany.
co to są te betaglukany, jakbyś powiedziała?
Betaglukany, słuchajcie, w mądrych encyklopediach właśnie wyczytałam, że kiedyś one były w żywności, a dzisiaj niestety współczesna dieta tego nie ma. Upośledziła właśnie naszą dietę w betaglukany, które występują w różnych produktach, na przykład w zbożach, w drożdżach, w grzybach, w bakteriach. Kiedyś było ich więcej. Przykład taki, betaglukany występowały na jabłkach tych dawnych, z tymi takimi, z robakami tak naprawdę. <laughs> Czyli ta dawna skórka, gdzie robaki chętnie się tam pasły na tych jabłkach. Wiemy, że dzisiaj o takie jabłka bardzo ciężko. Stąd coraz mniej tych betaglukanów, o ile w ogóle są w tej żywności, którą dzisiaj mamy dostępną.
Marcinie, powiedz, czy wcześniej przed zinzino znałeś betaglukany? Bo ja przyznaję się, że nie, że nie miałam tej świadomości, ale tutaj mogłam to przestudiować i też poczuć na własnej skórze działanie beta-glukanów.
E, Przyznam, że nie. Pierwszy raz ten termin, gdzieś ten termin słyszałem, ale wiecie, jak to jest. Ktoś gdzieś tam coś mówi, em, ale to było, termin był mi znany, ale bardziej z angielskiego jako beta-glucans, ale to było przy okazji, jak się uczyłem anatomii odporności do, do tych rzeczy, które robię jakby jako terapeuta, natomiast absolutnie szczegółów, wiedziałem, że to jest coś z odpornością, ale to tak, dzwoniło w kościele, ale nie wiedziałem w którym, czyli ogólnie mogę powiedzieć, że moja wiedza na ten temat była zerowa.
Mhm.
E, natomiast tutaj faktycznie jak przeszliśmy do zinzino, e, my tutaj mówimy o przewlekłych stanach zapalnych i tak dalej, ale w tle ta odporność i swoista i nieswoista się przejawia, no bo to jest podstawa naszej pracy. I temat beta-glukanów, ktoś mi powiedział, o jak się przeziębisz, weź sobie Protect, to ci przejdzie. Ja tak mówię, kurczę, przecież ja zawsze biorę witaminę C, suplementuję się, no, no nie wiem, oczywiście wiadomo, że odporność to, to też w moim przypadku sauna, potem wychodzę na śnieg często, no w Anglii akurat śniegu nie ma, no to po prostu wychodzę na tą temperaturę, która jest na zewnątrz i tak się hartuję. I to też działa. I to też wam polecam, oczywiście nie dla wszystkich, czyli na przykład morsowanie też jest super, no ale to mówię, to są takie rzeczy troszeczkę ekstremalne, nie, nie dla każdego. Natomiast faktycznie te beta-glukany, ja jeżdżę dużo motorem i po prostu jeżdżąc w temperaturze około zera, no często mnie ten gard, gardło zaczyna mnie boleć i ja się trochę opierałem, przyznam szczerze, że się trochę opierałem, ale mówię, dobrze, no spróbuję, dlaczego nie? I słuchajcie, działa. Słuchajcie, działa naprawdę, czyli tutaj akurat y, my mówimy o mieszance beta-glukanów w połączeniu z witaminą D trzy i z witaminą C z aceroli i to jest właśnie Protect i to działa naprawdę y, super. To działa tak, że po prostu bardzo wzmacnia y, odporność naszą i tego naszego układu immunologicznego praktycznie od razu. I mogę to so-, po sobie powiedzieć, że jakby szybkość działania i niezawodność jest dużo większa niż jak jest witamina C, bo witamina C działa fajnie na początku, ale jak już ta choroba wejdzie, to potem już jednak się rozwija. Natomiast tutaj jest to bardzo szybko zbijane. Beta-glukany mają również wiele innych funkcji, ale Agatko, może ty nam troszkę więcej powiesz na ten temat.
Wiesz co, powiem, powiem o swoich doświadczeniach, dwóch takich y, klasycznych.
Mhm.
To jest y, ból gardła i katar.
Mhm.
W momencie, kiedy y, zareaguję beta-glukanami w pierwszych dwóch dniach, no to ten katar trwa trzy cztery dni y, i faktycznie nie rozwija się infekcja. A drugi przykład, kiedy ta infekcja już się rozwinęła i za późno Za, no, reakcja z tymi beta-glukanami weszła, czyli już był taki stan zapalny, już angina i y, widmo antybiotyku. Zresztą u osoby, u której, u bliskiej mi osoby, u której to miało miejsce zwykle, właśnie kończyło się antybiotykiem i takie dwa trzy tygodnie borykania się z tym chorym gardłem ropnym. I wyobraźcie sobie, że po właśnie już takiej rozwiniętej tej infekcji, podaniu tych beta-glukanów, całkowite wyciszenie i wycofanie tych problemów do kilku dni, zmniejszenie dolegliwości i objawów i już osoba nie musiała brać tych antybiotyków. I to też było takim argumentem, który mówi, faktycznie to działa, no bo jeżeli już tutaj ma ropną anginę i ten beta-glukan zadziałał po tych paru dniach infekcji, no to to był świetny efekt. Bo rzeczywiście działamy tutaj przeciwzapalnie, działamy hamująco na rozwój bakterii, wirusów, więc możemy reagować przy infekcjach i bakteryjnych, i wirusowych. Więc jest to bardzo dobra alternatywa dla y, takich terapii y, klasycznej medycyny. I ja mówię zawsze, że y, ten Protek to jest taki emergency.
Mhm.
Miej to w aptece, w apteczce, oby w aptece też mogli to mieć.
W aptece domowej.
Tak, w aptece domowej miej to i w momencie, kiedy zaczyna się cokolwiek dziać, drapanie, swędzenie, kichanie, pieczenie, yy, nawet na skórze zaczerwienienie, to warto zastosować beta-glukany, bo one w dwa dni namnożą tych komórek odpornościowych, które poprawią reakcję odpornościową, immunologiczną, zwiększają tą reakcję immunologiczną. Więc to jest takie podstawowe działanie beta-glukanów, ale ono jest o wiele szersze. Też sobie tutaj przygotowałam ściągę. Są oficjalne, niezależne badania nad beta-glukanami i właśnie takie oświadczenia zdrowotne z tych badań mówią nam o tym, że oprócz wspomnianych działań działa redukująco na guzy, na nowotwory.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dużo badań się w tym kierunku robi, ponieważ beta-glukany w wielu krajach, na przykład w Stanach, są stosowane właśnie w protokołach nowotworowych.
Mhm.
Ale tutaj w tych oświadczeniach oficjalnych jest napisane, że właśnie również przy problemach z układem immunologicznym i w chorobach autoimmunologicznych.
Mhm.
I tutaj był, był przykład łuszczycy i R Z S u, czyli reumatoidalnego zapalenia stawów. Więc możemy tutaj też przy innych właśnie takich osłabieniach immunologicznych, chorobach autoimmunologicznych też podpierać się tymi beta-glukanami. I na przykład też świetne były badania na temat jelit, poprawy funkcjonowania jelit, nabłonka jelit, śluzówki jelit, mikrobiomu jelit. Dochodziło do poprawy właśnie funkcjonowania tych narządów i części jelit poprzez produkcję octanu, propionianu, maślanu, które tam mają dobrze goić, wzmacniać, uszczelniać, regenerować jelita, a także poprawiać właśnie skład bakterii w jelitach. Więc poprawia się funkcjonowanie układu pokarmowego i trawienia, i wchłaniania, przyswajania innych substancji. A wiemy, że układ odpornościowy jest w jelitach, więc jest to bardzo, bardzo istotny element do budowania odporności.
Tak, i wszystkie te twierdzenia, o których wspomniałeś, to była organizacja E F S A, tak? Czyli E F S A, czyli jakby niezależne źródło europejskich tych standaryzacji, e, e, żywności, e, która jest ogólnodostępna na rynku, więc to jest to.
Tak.
Również takim źródłem jest PubMed, niezależnym oczywiście, który też właśnie też zwraca między innymi w wielu studiach przypadków uwagę na to, że e, beta-glukany, poza tym wszystkim, o czym wspomnieliśmy, zawierają, e, właściwości antyoksydacyjne, antyoksydacyjne, czyli te antyutleniające, przeciwdziałające tym wolnym rodnikom. E, więc jakbyście chcieli jakieś źródła, skąd my to wzięliśmy, no to jest właśnie E F S A i PubMed. E, poza tym oczywiście jest szereg doświadczeń naszych, naszych klientów, et cetera. E, to, co jeszcze ja bym tylko tutaj nadmienił, to warto dodać to, że też betaglukany, em, działają, e, prewencyjnie w stosunku do absorpcji cholesterolu, e, z, e, żywności. E, I również, e, my tutaj z Agatką często zahaczamy o skincare i beauty, ponieważ ja jestem esthetician, a, e, Agatka jest kosmetologiem, więc mamy bardzo pokrewne zawody, ale no, oficjalnie w różnych krajach troszkę się różnie one nazywają. Natomiast to co, na, to, co w środku, to i na zewnątrz, więc również beta-glukany, e, pozytywnie, e, wpływają, e, prewencji niszczenia, e, właśnie komórek i pomagają, e, jak macie jakieś zaczerwienienia czy irytacje naskórne, również to, e, powinno troszkę zniknąć. To, to się wiąże oczywiście z tym, e, chociażby z tą łuszczycą, z tym psoriasis, o którym, o którym wspomniałeś, tylko to jest po prostu troszeczkę od innej strony. Czyli jak sami widzicie, że beta-glukany pełnią dużą rolę. Trochę jest nam, e, e, Przykro, y, z powodu tego, że one nie są tak szeroko popularyzowane, ale z drugiej strony jest nam tak bardzo miło, że my mamy możliwość ich popular-, popularyzacji i rekomendacji, co właśnie z chwilą obecną czynimy. E, więc, y, słuchajcie, no, y, oczywiście
Ja myślę, że ta popularyzacja była w trakcie pandemii mocno, dlatego że brakowało tego protekta u nas w firmie.
tak, tak. No brakowało, tak.
Można było go kupić, bo wszyscy wykupywali, bo faktycznie był pomocny.
Mhm. Tak. Mhm.
I tak samo armia amerykańska zainteresowała się właśnie tymi badaniami i beta-glukanami, bo stosowali właśnie w Instytucie Badań Radiologicznych, radiobiologicznych, gdzie właśnie wykazano, że te betaglukany genialnie się sprawdzają właśnie na stymulację, regenerację białych krwinek, właśnie spowodowanych jakichś tam uszkodzonych na skutek jakichś problemów, na przykład z promieniowaniem czy innymi tutaj chorobami.
Mhm. Chemicznymi rzeczami.
Tak, tak.
Mhm. Dokładnie. Także jak widzicie, z-, y, jak sama nazwa produktu, y, y, jakby stanowi protect, czyli ochraniać i to jest dokładnie to ochranianie, które jest, to jest dokładnie to. E, niekoniecznie trzeba go subskrybować. E, warto go po prostu mieć jako produkt w domowej aptece na zasadzie nawet jedno czy dwa opakowania. W ekstremalnych sytuacjach, jak się już przeziębicie i, e, to jest z wami, co sześć godzin cztery te kapsułki są rekomendowane. Mówimy o takiej wartości już, gdzie ta choroba się rozwinęła, natomiast prewencyjnie jedną dziennie zawsze można sobie, podobnie zresztą jak zinzino i innych, po prostu taka dawka przepłynająca, która gdzieś ten układ odpornościowy nam na poziomie stałym trzyma w lepszej kondycji. Nie, absolutnie nie jest to do niczego konieczne, to jest tylko rekomendowane jako opcjonalne rozwiązanie. Ja, ja akurat tak robię i u mnie się to doskonale sprawdza. E,
Wiesz co, no, y, też warto powiedzieć, że właśnie w tym protekcie oprócz beta-glukanów jest i witamina C, i witamina D, więc ten skład jest y, taki celowany w kierunku y, podniesienia naszej odporności, y, nie tylko na wirusy i bakterie, ale też właśnie na y, przewlekłe problemy, choroby układu odpornościowego.
dokładnie. Moi drodzy, dzisiaj nagrywamy krócej, nie wiem ile tam wyszło, chyba z dziesięć minut, ale chcieliśmy Wam tylko powiedzieć o tym, że do układu odpornościowego, do tych takich rzeczy, które są stosowane, y, na co dzień medycznych, plus tych rzeczy takich bardziej tradycyjnych, y, na rozgrzanie i witamin typu D trzy C, również są betaglukany, które są, y, dostępne właśnie w formie protektu. Oczywiście można to z żywności brać, ale tutaj by naprawdę trzeba było bardzo duże ilości, żeby ta dawka była, y, taka, jaka ma być, żeby to naprawdę zadziałało, y, antyprzeziębieniowo, że tak powiem. Także dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Jakbyście mieli pytania, to piszcie, chętnie odpowiemy. Jak nie będziemy czegoś wiedzieli, to się dowiemy i wtedy do Was wrócimy. Także dziękujemy bardzo za uwagę. Agata Krok.
Marcin Dominiak, do zobaczenia. Dzięki.
Pozdrawiamy serdecznie.
Już jesteśmy.